nawiedzenie Najświętszej Maryi Panny. Bardzo pięknie właśnie w, w kontekście tego tygodnia oczekiwania na Ducha Świętego pojawia się wspomnienie, którym Liturgia Słowia stawia nam przed oczy spotkanie dwóch kobiet. Dwóch kobiet, które są pełne Ducha. W Maryi ten Duch wzbudził życie, nosi w sobie jeszcze niewidoczne dla innych życie Jezusa Chrystusa. W Elżbiecie również jest życie. Życie, które jest poruszane, napędzane, napełniane Duchem Świętym. Jan Chrzciciel, kiedy, kiedy jeszcze będąc w łonie Elżbiety spotyka się z Jezusem, który jest w łonie Maryi, Jan Chrzciciel podskakuje. Bardzo piękna scena, w której ojcowie Kościoła dostrzegali pewne Elementy wspólne z momentem, w którym Dawid wkraczał razem z arką do Jerozolimy, tańczył i śpiewał, i na oczach ludzi wyrażał swoją pełnię radości. I tematem tego dzisiejszego wspomnienia jest właśnie radość. Radość, która przychodzi jako jeden z darów Ducha Świętego, radość, w której Życie jest czymś tak poruszającym, że, że na widok drugiego człowieka, na dru widok drugiego tego, który jest kochany i obdarowany przez Pana, wszystko zdaje się właśnie ożywiać. Wykrzykiwać, podskakiwać z radości. To spotkanie dzisiejsze ono nas zaprasza do tego, żebyśmy faktycznie pozwalali się prowadzić Duchowi Świętemu, odkrywając to, że droga, na którą nas zabiera, to nie jest droga jakiegoś takiego surowego, przygnębionego ascetyzmu, tylko droga odkrywania, odkrywania pełni życia, które potem obfituje radością.